Witajcie. Dzisiaj kolejny wielki tytuł, gra, o której słyszał chyba każdy amigowiec. The Settlers, czyli gra wydana w dziewięćdziesiątym trzecim roku na Amigę przez Blue Byte Software. Później to Blue Byte zostało wykupione przez Ubisoft i stało się jego częścią. Yy, no więc tak, yy, Blue Byte wcześniej mo- mogliśmy znać z gry Battle Isle. To też była strategia, tylko strategia turowa wydana wcześniej na Amigę i na P C ta. Settlersi pierwotnie byli stworzeni, y, głównie na Amigę i z myślą o Amidze, y, choć przeniesiono ją, ją chwilę, chwilę później, jeszcze w tym samym roku na P C ta. Y, w większości amigowych rankingów ta gra zawsze trafia do, do, pier-, do pierwszej dziesiątki lub pierwszej dwudziestki najlepszych gier wszechczasów w ogóle wydanych na Amigę. Zobaczymy sobie to początkowe intro, które wtedy w dziewięćdziesiątym trzecim roku bardzo, bardzo fajnie to wyglądało, takie bardzo klimatyczne było. Do tej pory to tak wiadomo, że, ta, że, że to już nie jest ta dzisiejsza grafika, ale klimacik dalej trzyma. No. <clears throat> Zobaczmy, podgłośnimy tu sobie. No więc tak to właśnie wygląda. Mamy tu z niej oryginałek. Udało mi się go ostatnio wyrwać. Doszedł do mnie dopiero wczoraj. Już dawno się chciałem za tą grę wziąć, no ale no niestety trzeba było, trzeba było swoje odczekać, zanim z-, znajdziemy ją w dobrej cenie. Tu mamy jeszcze oceny z kilku czasopism. The One, Amiga Power and C U Amiga po dziewięćdziesiąt procent. Secret Service. To z takich ciekawostek Secret Service dał tej grze w wersji amigowej dziewięćdziesiąt trzy procent, a polski magazyn Chip, y, umieścił ją w pierwszej dziesiątce najlepszych gier, jakie wyszły na Amigę, więc, więc, więc nawet w Polsce ta gra zdobyła odpowiednią popularność. No niestety tą popularność zdobyła na piratach, bo jak wiemy dziewięćdziesiąty trzeci rok, oryginałów amigowych w sklepach praktycznie nie było. Może jakieś tam pojedyncze sztuki. Yy, zobaczmy sobie, co my tu w środku mamy w pudełeczku.
No, czy w ogóle coś tu jest w pudełeczku? No, niezła ta sztuka się dorwała. Tu mamy taką dość grubą, zobaczcie, jaka gruba instrukcja tutaj jest. Tu są pewnie poopisywane, co do czego jest, jakie domki i tak dalej. No jest tego tutaj, jest tego tutaj sporo. Gra jest strategią, ja wam wszystko tu zaraz pokażę. Tu mamy jeszcze jakieś karty rejestracyjne i jakąś czerwoną ulotkę. Please note last changes. Eee, made one. Aha, no, że tu jakieś zmiany są tylko yy, w tym manualu wydanym. To jakaś kolejna wersja tego manuala jest jakaś uaktualniona. Więc to mamy tak. Schowajmy to sobie z powrotem do pudełeczka. No. Schowajmy to sobie do pudełka z powrotem. No i Settlersy. Strasznie sobie chciałem przypomnieć tę gierkę. Spędziłem nad nią mnóstwo czasu. W ogóle, tak myślę teraz, skąd ja w ogóle miałem tyle czasu na ogranie tego? Cały czas mi się wydawało, że byliśmy na polu, łaziliśmy na grandę, bawiliśmy się w chowanego, strzelaliśmy, co żeśmy tam nie robili, kurde, było tyle czasu. Większość z nas była na polu, a jednak potrafiliśmy prawie wszystkie gry ograć, jaka, jakie w tamtym okresie było. Kurde, no wtedy ten czas o wiele chyba wol-, wolniej leciał niż teraz. No wi-, wiadomo, jak już mamy rodzinę, to już nie za bardzo jest czas pograć sobie w te wszystkie gierki. Pozostaje taka nostalgia, odpalenie sobie takich gierek od czasu do czasu też daje tam jakąś, jakąś tam frajdę, no, przypominają się stare czasy. Zobaczcie, gra jest na trzech dyskietkach. Tak wyglądały właśnie te dyskietki na oryginale. No, co w dziewięćdziesiątym trzecim roku to mogliśmy mieć tu tylko naklejkę i podpisane długopisem albo wydrukowane na maszynie, co na najwyżej. Zobaczmy sobie samą grę. Dobra, tutaj mamy te znaczki, które musimy wpisać. Takie zabezpieczenie pirackie. No i tak, w grę, gra ma tryb na jednego gracza i na dwóch graczy. Teraz będziemy sobie taką małą kampanię grali. Jak damy na dwóch graczy, wtedy walczymy przeciwko sobie, tak jakby czerwoni osadnicy na niebieskich osadników. Mamy wtedy ekran tak przedzielony na pół. I to kolejna gra. Yy, w czy, w jaką grę to mieliśmy? To chyba były lemingi, co jednocześnie mogliśmy grać na dwóch myszkach. No czyli to jest kolejna gra, gdzie możemy podłączyć dwie myszki, wtedy po jednej stronie jeden gracz na jednej myszce, po drugiej na drugiej myszce, więc fajna sprawa z tym. No dobra, zacznijmy sobie samą grę tu od początku. Zobaczcie. No i o co tutaj chodzi? Zostajemy władcą średniowiecznej osady, no i musimy pokierować jej rozwojem. Musimy zarządzać surowcami, żywnością i tak dalej, i tak dalej. Najpierw zobaczmy sobie, jak ta nasza mapka tu wygląda. Najlepiej, z tego co pamiętam, Ściszmy tą muzykę, bo muzyka tu taka była nie za bardzo, pamiętam. Najlepiej, żebyśmy byli gdzieś blisko gór, to wtedy będziemy mieli złoża węgla, złota, srebra, ale też równie dobrze być blisko wody, bo wtedy mamy właśnie dostęp do żywności, do ryb. Zobaczcie, tu jest takie, że takie ala złote części, czyli tutaj możemy znaleźć jakieś złoto w tych górach. Przenieśmy się powiedzmy tutaj. Zobaczmy, gdzie my jesteśmy. Dobra, tu będzie dobrze. No i też będziemy wycinać drzewa, czyli dobrze być gdzieś, gdzie są drzewa. O, o, tu wybudujmy się. Dobra, czyli pierwszy budynek, budujemy zamek. Czyli widzicie, jak, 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 jak tu wskażemy na teren, on sugeruje nam, że tu możemy coś wybudować. Jak tu już na przykład damy, o, to tu już nic nie możemy na przykład wybudować. O, a tu możemy, dobra. Dajmy tak, że tu będzie zamek. I mamy ten pierwszy zameczek. Zróbmy sobie tak, może wyłączymy tą muzykę, bo ta muzyka naprawdę potrafi zirytować. Dobra, damy sobie volume, podgłośnimy samą grę. Niech tych osadników będzie słychać. Dobra, jest exit. No i dobra, działamy, więc od początku budujemy tu sobie, zbudujemy tu sobie jakieś, no zobaczcie, no tutaj same tylko takie, dobra. Zbudujmy sobie, gdzie tu jest, gdzie tu jest dużo drzew i tego, no powiedzmy, że tu, no tak dużo drzew tu nie ma, ale dobra, postawmy tu najpierw chatkę. Niech oni się zajmą kamieniem, czyli kamienia to mamy tutaj. I teraz tak, musimy doprowadzić drogę. Za każdym razem musimy połączyć drogą, żeby ci osadnicy mogli dojść i poruszać się w ogóle po tym mieście. Oni, oni tak po trawce sobie normalnie nie będą chodzić. Oni musimy im wybudować dróżkę. No. I to była pierwsza gra, jaką w ogóle widziałem i nie widziałem nic takiego wcześniej na Amidze, że widzimy dokładnie, co każda postać robi. Oni będą tutaj rąbali drzewa, będą nosili te drzewa, zanosili je do tartaków, inni tam będą chodzić na ryby, łowić te ryby, tu inni będą rozbijać ten kamień, jak będzie kopalnia, oni tam będą chodzić do kopalni, mamy geologa, który nam tam będzie, no cudy, normalnie widzimy nawet jak, jak, jak rośnie zboże, które oni później koszą, no wszyściutko, było to taka to rewelacja w tamtych czasach była rewelacyjna. No zobaczcie, tu już właśnie mamy te surowce, których oni potrzebują do budowy tego i no i tu, tu, tu już kolej sobie niesie deski, zaraz tu drugi przyjdzie, zacznie mu pomagać. Będą to no, no, no rewelacyjne, rewelacyjne. Dobra, zobaczmy sobie od razu, nie, to zostawmy. Zbudujmy sobie tu od razu Domek dla... O, tu mamy taki domek z siecią. Ja nie wiem, czy, czy dobrze to tu widzicie w kamerce. Musicie mi tu na słowo zaufać. I dajemy tutaj. I musimy doprowadzić znowu drogę do... Czyli drogę możemy poprowadzić od chorągiewki do chorągiewki, czyli tu będzie kolejny domek, czyli odtąd musi iść albo do tej chorągiewki, albo do tej chorągiewki. Najlepiej to tak sobie dobrze rozplanować, żeby na przykład tartak blisko był yy, tej chatki drwala. Więc oni tak wtedy będą sobie bardzo dobrze tutaj działać. Zobaczmy. Tu mamy i tu jest tartak. O. I teraz tak, połączymy tartak od razu sobie tutaj z tym domkiem. O. I on wtedy tu będzie miał idealne połączenie, idealne dojście. O, zobaczcie, już coś się dzieje. Tu już buduje domek. <clears throat> Ale ta gierka była. Za wszystkich moich znajomych, którzy mieli Amigę, nie znam ani jednej osoby, która nie grałaby w Settlersów. No więc, więc jak na giełdzie stałem, to, to ta gra też się rozchodziła jak, jak świeże bułeczki. Jeszcze jak, jak, jak właśnie Settlersi wyszli, tak mówiłem, to takie moje początki właśnie takie dla samego siebie. Stania i coś kombinowania, więc, więc już, już wtedy nawet na, na Settlersach się fajnie dało zarobić. No. Powinienem tego mówić, ale wtedy to w każdym razie było wszystko na legalu, więc można sobie... Dobra, i teraz tak, widzicie, tu mamy granicę. E, już dalej nic nie możemy postawić, ale granicę możemy przesunąć. Przesunąć, budując budkę strażniczą. Zobaczcie. Możemy sobie wybudować albo taką dużą, całą zbrojownię, albo taką budkę. Postawmy na razie to. Tu później rycerze przyjdą. Oni tu będą nam tego pilnować. Możemy ich później szkolić. Musimy też znaleźć żelazo, żeby wykuć im właśnie zbroje, lepsze miecze i tak dalej. Więc widzicie, tu jedno ma, o, zaraz tu jakiś żołnierzyk przyjdzie nam do tej, tylko musimy to najpierw postawić, to później stąd wyjdzie rycerzyk. Później jak już dojdziemy do granicy wroga, bo na pewno gdzieś tam się nam czai wróg, to on też się będzie tu rozbudował gdzieś. No to później właśnie możemy, możemy poszerzać granice poprzez walkę, poprzez odbijanie właśnie yy, wież strażniczych i zbrojowni właśnie wroga. Wtedy będziemy tą granicę sobie coraz bardziej przesuwać. Jak, jak przesuniemy ją i zdobędziemy większy obszar mapy, wygrywamy. I kolejna misja wtedy. wtedy. No, dobra, ci już kończą. Więc tak to wygląda. <clears throat> Dajmy sobie, co tu jeszcze potrzebujemy. Dobra, to potrzebujemy drwala te, teraz. Więc tak, tutaj chatka i chatka drwala. Dobra, no i jest. Tu bardzo blisko wybudowaliśmy, to od razu połączył się. No, słuchajcie, słuchajcie, jak oni fajnie ten podgłośnimy. Wszystko słychać, jak oni, o, tutaj gościu kuje.
Rozkuwa kamień. Tam jacyś goście sobie piłują drewienko. O, zobaczcie, ten tutaj kopie. Ten, ten budynek zbija. No to ta wioska później jak mamy tu wszystkiego, ona tak fajnie żyje, oni chodzą, z-, zajmują się swoimi zajęciami. O, tu już właśnie idzie wędkarz, o, i już łowi właśnie rybkę sobie. Później on będzie te rybki znosił. Hmm. <clears throat> Świetna gra. Kolejna, kolejny mega hiciu, powtarzam się, ale tych gier na Amidze było takie multum. Nie znam drugiej, nie wiem, konsoli, komputera, no poza oczywiście P C-tem, bo na P C, bo, bo na P C-ta no, wyszło no, setki też hitów. To wszystko, co mamy na Amidze, też możemy sobie zagrać na P C-cie. Nawet jak czegoś nie ma, to możemy sobie na emulatorze zagrać, więc no ale to nie to samo, nie? No, jak na wtedy po prostu Amiga dek-, deklasowała wszystko. No. <clears throat> Zobaczcie, a ja tu mam save'a. Może zagramy sobie od, od save'a. Pokażę wam tu od save'a, bo udało mi się dzisiaj zagrać chwilkę. Więc zrobimy sobie tak, dajmy sobie na quit. Damy na quit. Eee, nie, no dobra, damy sobie na quit. Ja tu tak sobie wcześniej zacząłem chwilkę grać. Mamy load. No i zobaczcie, to jest gra, którą grałem wcześniej. Sobie grałem wcześniej, no i tak, co my już tutaj mamy? No, tu już nam w tej chwili rośnie zboże. Ono z czasem urośnie, przyjdą, będą ścinać. Tu już nam budują ostro. Zobaczcie, już jak mamy tą wioskę rozwiniętą fajnie. Tu już mamy jedną strażnicę. Tam jeszcze gdzieś, pamiętam, że na dole się budowałem. O, tu w tej chwili już wysłałem gości. O, tu mamy geologa, on nam tu będzie szukał, co jest grane. To tutaj będą nam stawiali tabliczki, czy, czy jest szansa tutaj na złoto, czy jest szansa na, na, na węgiel, czy na żelazo. No, wszystko po kolei. O, tu nam się buduje zbrojownia. Du-, duża. O, zobaczcie, tu już, mo-, tu już możemy sobie jakąś kopalnię zrobić. Tu mają złoto i mają węgiel. O, bo tu już zaraz za naszą granicą już się czai wróg. Więc jak przeszkolimy sobie swoich żołnierzyków, to zaatakujemy później tą twierdzę. No, wróg też się tu rozwija dobrze. No. Pamiętam, że, że wtedy jak, jak tak dużo właśnie, właśnie tych jednostek było, to już na Amidze sześćset to tak delikatnie przycinało, a to tu nieważne, czy jeden budynek mam, czy te, tych budynków tu mam od cholery, no wszystko cały czas działa tak samo, więc możliwe, że na tysiąc dwieście ta gra się lepiej spisywała. No właśnie, i nie było ża-, żadnej innej wersji, właśnie tylko była ta wersja, ta jedna wersja, nie było osobną wersji, wersji na tysiąc dwieście, no ale ona działa właśnie na, na każdej, na każdej Amidze.
No szkoda, kurde, bo mogli to jeszcze bardziej dopracować, wypuścić osobną wersję na A G A. Bo to już był dziewięćdziesiąty trzeci rok, więc już była Amiga tysiąc dwieście. No. No zobaczcie tu, jak do tartaku to fajnie. Wnosi tutaj dechę. Oni tą dechę już, już sobie w tej chwili kroją. Nie wiem, czy to na kamerce widać, ale... No. O, tu już idzie sobie gościu z rybką. Tu niosą sobie drewna, noszą, tu zostawią, później to będą do tartaku przenosić. Rewelacja, rewelacja. Ten wiatrak tu zacznie później działać, jak już oni zbiorą tą, tą pszenicę, czy, czy co oni tutaj w ogóle będą, będą zbierać. Zanoszą tutaj, on zaczyna pracować. Fajnie, fajnie, no. Pamiętam, aż fajnie było grać tylko dlatego, żeby właśnie poglądać sobie, jak to wszystko żyje. Mieliśmy, mieliśmy wtedy już to z SimCity i tak dalej, ale wtedy to tak wszystko tak pokazane było umownie, że coś się tam dzieje, jakieś tam kropeczki poruszały się po ulicach i tak dalej. A tu po raz pierwszy mogliśmy właśnie zobaczyć pojedy-, pojedyncze postacie właśnie, jak zajmują się, co one robią i tak dalej. No było to genialne, genialne to było. No i że specjalnie o tej grze właśnie, specjalnie właśnie ona powstała na Amigę, że Amiga właśnie była głównym komputerem, na który oni przewidzieli tą grę, no to już sam, to już samo to, no. Bardzo fajne studio, ten Blue, Blue Bytes jeszcze w dziewięćdziesiątym siódmym roku wydał taką moją jedną z najlepszych gierek na P C ta, Incubation, też taka strategia turowa, science fiction, z takimi obcymi walczyliśmy, ale świetna, świetna gra. Taki kącik z P C-tem sobie też zrobimy z takimi kultowymi grami, z takimi sta-, starszymi jak Dungeon Keeper na przykład, właśnie ten Incubation. Na pewno sobie tam jakieś, jak jakieś gierki na P C ta też, też sprawdzimy. No, nie samą Amigą człowiek żyje. Już sprawdzaliśmy przecież tą Segę, tego S N E S-a. O, tu już jak nam się, jak zaczynałem grę, to granica biegła tutaj. Zobaczcie, po wybudowaniu tego już granica jest w tej chwili tutaj. Jeszcze zaraz dzięki temu, właśnie dzięki tej zbrojowni, ona powiększy nam się jeszcze bardziej, więc prawdopodobnie przejmiemy tutaj te pola. A właśnie nam głównie chodzi w tej chwili, żeby, żeby mieć dostęp do tych kopalni, bo widzimy, że tu się sporo skarbów dzieje. E, dobra, zbudujmy sobie tu jedną ko-, kopalnię, bo tutaj już możemy i tak. Dobra, to jest chyba jakaś ruda. Dajmy, dobra. I zaraz nam się tu będzie budowała. Połączmy ją jeszcze z drogą. Dobra, jest połączona. Musimy zawsze połączyć, bo wtedy jak zostawimy to takie oto odcięte, no to, to budynek jest wtedy bezużyteczny. No i co? A oni znaleźli tu coś? No i co? No chyba tu nic nie, chyba tu nic nie znaleźli, no.
Dobra, no zobaczmy. Szukajcie tutaj, szukajcie tego. Za wiele nie, nie znaleźli. Idą tu żołnierze, czy nie? Czekałem teraz aż, aż tutaj. Oni chyba tego jeszcze nie skończyli, nie? Coś tu jeszcze robią. O, a ci się tutaj coraz bardziej panoszą. O, zobaczcie, tu już mają kopalnię, tu już coraz bliżej podjeżdżają naszego królestwa. <clears throat> O, zobaczcie, tu rycerzy mamy dwóch. Mają miecze i tarcze ze sobą. No, tylko tu im się korek porobił teraz i jedni stoją za drugimi. Będziemy musieli te drogi później jakoś tak poprzerabiać, żeby oni jednak tu lepszy dostęp mieli. O, tu już jakiś rycerz nam idzie z taką grzywą. No, jak wejdzie, to co? Zobaczymy, czy poszerzy się to nasze królestwo. Zobaczcie. Poszerzyło się i teraz tak, wpadamy tu i budujemy, i budujemy kopalnię. Dobra, budujemy kopalnię tego. Droga od razu. No, jak żeśmy się im tutaj wpieprzyli. Zobaczcie, już im się pali to, co jest właśnie na naszej stronie. Dobra, tu mamy kopalnię tego i dajemy drugą kopalnię złota. A jak? Trzeba nareszcie zacząć to funkcjonować normalnie. Dobra, od czasu do czasu tu takie komunikaty nam wyskakują na karteczce. Możemy sobie nacisnąć Knight has equipped this new building, no, czyli rycerz dotarł do nowego budynku. No, tu idzie kolejny, tu już idzie kolejny rycerz. No, zobaczcie, tu jakiś ich coś tu kopią. No, u nas, o nie, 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 tak nie będzie. A zobaczmy, czy możemy, czy możemy, damy na, jeszcze nie, jeszcze nie, ale za chwilkę się nimi zajmiemy. Dobra. Dobra, mamy tak, mamy to. Tu już nam się też buduje coś. Ja nie pamiętam, co ja tu dałem. To możliwe, że, że tu będziemy robić żarełko. O, patrzcie, jak już pszenica nam wy, wyrosła. Zboże jakieś. No, tu jeszcze ile mamy drzew do ścięcia, właśnie. Którymi tutaj, gdzie oni tutaj ścinają drzewa. Fajnie to też wygląda. Jak oni te drzewa tną. No, na razie tylko zbijają nowe budynki, widzę. No, a ci tu dalej nic nie znaleźli, no więc tutaj mamy jakiś beznadziejny teren sobie wzięliśmy. Zobaczmy. No tu, tu nic w sumie nie ma, a ja żem się tutaj wybudował, no. Mogłem się bardziej jakoś tutaj wybudować. No ale no trudno, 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 trudno. Dobra, kolejny rycerz idzie.
Dobra. Hmm. No tu pozapychane jest. Te dróżki też sobie trzeba... O, zobaczcie, jak ścina drzewko. To drzewko później spadnie. On sobie będzie ciął na kawałeczki, zaniesie do, do tartaku. O, drzewko spadło. Teraz na ziemi się nim zajmie. No, powiem wam tak, że y, myśl, myślałem, że ta gra się naprawdę zestarzeje bardziej. Wygląda to dalej świetnie. No, trzeba po prostu przeboleć tą niższą rozdzielczość, ale myślę, że jak miałbym tu tego y, double scanera, to wyglądałoby to o wiele lepiej. No mam tu jakiś stary telewizorek podłączony przez SCARTA, czyli tak na większości gier jest, jest bardzo dobrze, ale już takie gier, gierki właśnie z, de, z detalami takimi już, już mniejszymi, no to jednak lepiej by, by, by już wyglądały pewnie na, na, no w troszkę wyższej rozdzielczości. Ten double scanner właśnie wszystko to tak ładnie uwydatnia. Fajna sprawa, trzeba będzie za-, zainwestować za jakiś czas, ale, ale na razie mamy inne wydatki. No, na razie jeszcze i tak mamy tyle gier do przerobienia, że... A i tak to wygląda bardzo, bardzo ładnie, bardzo fajnie się ta gra zestarzała do tej pory. Z wielką przyjemnością w to można pograć. Myślałem, że będzie źle, że będzie średnio grywalne, no ale rewelacja. Naprawdę świetnie ta gra wygląda. Znowu mówię, naprawdę. No, no więc to są Settlersy. Bardzo polecam. Gra na trzech dyskietkach. Oryginał mi się udało wyrwać. Ile ja za niego dałem? trzynaście, trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć się zakończyła aukcja, więc bardzo dobrze, bo one też gdzieś tak chodzą w okolicy dwudziestu do trzydziestu funtów w zależności od stanu pudełka, ale, ale są do wyrwania. No, najczęściej właśnie znajdowałem tak, że, że były same dyskietki, już coś w pudełku było gorzej wyrwać, no ale się udało. No, jeszcze teraz czekam na trzy gierki właśnie, które miały też do mnie dojść już w tamtym tygodniu i coś się ostatnio dzieje z tym, z tym, nie wiem, czy to wina Royal Maila, czy eBaya, będę musiał sprawdzić, bo piszę, że dispatch, a, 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 a nic nie dochodzi, no. Nic, nic nie dochodzi, są, są, są dużo popóźnienia, więc, więc no jak tą grę już chciałem zrobić w tamtym tygodniu, no to dopiero mi się dzisiaj udało zrobić, bo dopiero wczoraj ona przyszła. Grę bardzo polecam. Wielkie dzięki za obejrzenie tego i do zobaczenia. Cześć. A w następnym odcinku